Wideo jednoślad kropka p l napędza marka olejów motocyklowych Platinum Rider.
Cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj coś na maksa praktycznego, niezawodnego, markowego, co też przeszło facelifting. Peugeot Tweet to świetny pretekst do tego, żeby przyjrzeć się jemu z bliska raz jeszcze. Zmienił się przede wszystkim silnik, który ma teraz wtrysk i dziesięć przecinek sześć konia. Fajnie się to zbiera w sprincie spod świateł i większość osobówek nie będzie Wam siedziała na ogonie podczas takiego manewru. Skrzynia C V T jest zorientowana głównie na przyspieszanie, co w połączeniu z niewielką masą, gdzieś mniej więcej stu dziewięciu kilogramów, daje zadowalające efekty. Jeżeli ktoś się przesiada z pięćdziesiątki, to naprawdę zobaczy ogromną różnicę. Z nowości jest też odświeżony kokpit i zegary z niebieskim podświetleniem, które mają święte prawo się podobać. Szkoda, że nie ma obrotomierza, ale no z drugiej strony to jest automat, to trzeba zrozumieć. Największą zaletą Tweeta są duże koła, które stanowią już pewien kanon w miejskich sprzętach. szesnaście cali sprawia, że skuter pewnie się prowadzi i nie panikuje podczas wjechania na przykład w taką dziurę. Dziękować za nie będzie się też na progach zwalniających i wbijając się pod krawężnik. Geometria sprzętu nastawiona jest typowo na jazdę miejską w korkach. Gabaryty i masa Tweeta sto dwadzieścia pięć są łatwe do opanowania i w korku z tą maszyną poradzi sobie nawet największa pierdoła. Peugeotem można się przecisnąć praktycznie wszędzie, zyskując przy tym mnóstwo czasu. Niemniej taka jazda to sprawdzian dla całej tej konstrukcji, to ciągłe dodawanie gazu i hamowanie. Mimo to po kilkunastu minutach takiej jazdy skuter nie łapie żadnej zadyszki. Skoro już o hamowaniu mowa, to muszę wspomnieć, że to najtańszy markowy skuter z A B S-em. Ten może się przydać, bo na pokładzie znajdują się dwie duże tarcze, które nie znają żadnych kompromisów. Dorzucono też stalowy oplot i nawet założyłem się sam ze sobą, czy jestem w stanie wymusić działanie systemu antypoślizgowego, hamując jednym palcem. Udało się. Tweet to także moim zdaniem sporo komfortu w trakcie jazdy. Kanapa nie tylko fajnie wygląda, ale jest też szeroka, co umila tyłkowi spędzanie czasu za kierownicą. Tak samo jak tylne zawieszenie, które składa się z dwóch, a nie jednego amortyzatorów. Z przodu z kolei są klasyczne lagi o sporym skoku. Miejsca na pokładzie jest sporo i przy moim wzroście metr osiemdziesiąt pięć nie narzekam. Jeśli chodzi o kwestie praktyczne, to Tweet sto dwadzieścia pięć posiada elektrycznie otwieraną kanapę za pomocą dość nietypowo ulokowanego przycisku. Pod siedzeniem zmieści się niewielki plecak z kanapkami do roboty albo kask typu jet. Jakby komuś było mało, to może rozważyć zakup takiego oryginalnego kufra Peugeot. Pod kierownicą z kolei mamy uchwyt, a niżej dodatkowy schowek na telefon czy dokumenty. Niestety nie jest otwierany ze stacyjki. Ogólnie sprzęt robi dobre wrażenie pod względem praktycznym i wizualnym. Dobrze się prowadzi, pali nieco ponad trzy litry na setkę i nie narzuca się w trakcie jazdy. Więc jeżeli szukasz markowej maszyny, dzięki której codziennie zaoszczędzisz mnóstwo kasy i czasu, to może warto rozważyć zakup Tweeta za dziewięć i pół tysiąca złotych. Nie, naprawdę. Wygląda to bardzo solidnie. Nie będzie wstydu podjeżdżać tym pod zakład pracy i To jest dobry kandydat na fajnego towarzysza w mieście, który nie boi się niczego, nawet największego korku w Warszawie, e, zwłaszcza w takiej okolicy jak my jesteśmy, gdzie właśnie trwa budowa metra. <laughs> Przydaje się, serio. Dzięki wielkie, na razie, cześć, do zobaczenia w jednoślad kropka p l.
Wideo jednoślad kropka p l napędza marka olejów motocyklowych Platinum Rider.